Przenosimy się zatem do świata Matthew Perry'ego i mówię o tym właściwie w ten sposób ze względu na to, że to jest jego autobiografia. Autobiografia ma swoje prawa i swoje zasady. Jest trochę tak, że tutaj kwestia redakcji, kwestia podsuwania pomysłów, tego, jak twórca może opowiedzieć swoją historię, jest drugorzędna. Liczy się jednak swego rodzaju spowiedź. I tak będzie w tym przypadku. Matthew Perry to oczywiście odtwórca roli Chandlera Binga w serialu Przyjaciele. Człowiek, który tygodniowo swego czasu zarabiał $1 000 000 na graniu w tym wspaniałym serialu, który tak wiele osób na świecie ukochało, które nawet po tym, jak długo już jest nieobecny na antenie, jest ciągle oglądany, ciągle do niego wracamy. Ma taką moc jak popularna w naszym serwisie Red Carpet Moda na sukces, czyli jest to serial, który też jednoczy pokolenia i sprawia, że chce się właściwie do niego wracać. Matthew Perry tutaj ujawnia w książce pod tytułem Przyjaciele, kochankowie i ta wielka, straszna rzecz. Ową wielką, straszną rzeczą są jego uzależnienia. Książkę tę wydało wydawnictwo WAB, a przetłumaczyło ją aż 4 tłumaczy. Jako że samej mi się czasami zdarza coś tłumaczyć, zawsze chętnie oddaję im hołd, więc przytoczę te nazwiska. Jacek Żuławnik, Paweł Brawo, Anna Klingofer-Szostakowska, Natalia Mętrak-Ruda. Określili siebie jako grupa Chandlera, więc tłumaczyli to na raty, również ze względu na to, żeby ta książka dosyć szybko ukazała się w Polsce, bo to tegoroczna premiera w Stanach Zjednoczonych. I o czym to jest historia? To jest historia właściwie o tym, jak Matthew Perry stworzył Chandlera też po to, żeby się trochę za nim ukryć. Podobieństwa między tymi dwoma postaciami, czyli realnym aktorem a bohaterem, są gigantyczne. Obydwaj uwielbiają żartować i jest to ich trochę strategia przystosowawcza, ale nie wiemy tego, że chociażby zmiany wagi i wyglądu na przestrzeni niektórych sezonów serialu Przyjaciele w przypadku Matthew Perry'ego wynikały właśnie z jego walki z uzależnieniem. On nieustannie, notorycznie trafiał na odwyk, bardzo dużo chorował w związku z tym i o tym wszystkim opowiada w swojej książce. Opowiada też o tym nie tylko, co się działo na planie Przyjaciół, bo właściwie traktuje ten świat jako trochę świat odrębny od jego codziennego życia, ale opowiada też o tym, jak właściwie tworzyły się relacje, nie tylko te przyjacielskie z innymi aktorami, z którymi tutaj miał do czynienia, ale jak na przykład odcinek podwójny drugiego sezonu, ten, który towarzyszył Super Bowl w tym roku, odcinek, w którym pojawia się Julia Roberts, faktycznie, która wchodzi z nim jako bohaterka w relacje, związany był też z tym, co się działo w ich życiu prywatnym, że wtedy faktycznie byli parą, więc dużo takich rzeczy pokazujących paralele między światem serialu Przyjaciele a światem rzeczywistym w tej książce znajdziemy. Znajdziemy też opowieści o filmach, w których Matthew Perry zagrał, bo nie zapominajmy o tym, że jest to aktor, który w tym samym czasie był również aktorem hollywoodzkim. Pisze tutaj, że podobnie jak Michael J. Fox miał to doświadczenie, że jednocześnie grał w najbardziej popularnym serialu i najbardziej popularnym filmie. Zagrał chociażby w dwóch filmach pod tytułem Jak ugryźć milion dolarów. Tutaj zaprzyjaźnił się z Bruce'em Willisem i razem stworzyli niezapomniany duet. Pierwszy film był bardzo popularny, drugi już niekoniecznie. Do tego film Polubić czy poślubić, czyli jedna z komedii romantycznych z lat 90. Akurat tutaj zagrał z Salmą Hayek. O tych wszystkich sprawach on tutaj opowiada. Opowiada też o swoich próbach teatralnych, bo sam jest dramatopisarzem i próbuje opowiadać właśnie historię też w takiej formie. O serialach innych niż Przyjaciele, w których grał, które współtworzył, które również pisał. Często były to niewypały. Wydaje się, że jest to taka postać, dla której jednak właśnie rola Chandlera, niezapomnianego bohatera naszych lat młodości i pewnie przyszłych lat młodości jeszcze nie jednego pokolenia, to jest coś, co zrosło się z tym człowiekiem. Jest to ciężka w odbiorze książka ze względu właśnie na to wejście w jego prywatne życie i w walkę z uzależnieniami. O tym warto tutaj powiedzieć, ale dla fanów serialu Przyjaciele myślę, że takie odsłonięcie pewnej kurtyny to będzie bardzo ciekawa podróż. Także zachęcam. Matthew Perry, Przyjaciele, Kochankowie i ta wielka, straszna rzecz, wydawnictwo WAB już w księgarniach. A zawsze tutaj o książkach chętnie coś opowiem, bo kiedy są filmowe, no to tym bardziej jesteśmy tutaj na miejscu. Dziękuję zatem za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia w następnym odcinku Warsztatu Filmowego.